Pierwszy raz, kiedy zauważyłem tę kartkę, zamarłem. Zgnieciony skrawek papieru w koszu obok zlewu kuchennego. Jej pismo, ostre, niemal postrzępione, wypowiadało to jasno. Największym prezentem na moje 18. urodziny byłoby, gdybyś zniknął z naszej rodziny na zawsze. Trzymałem ją w dłoni, czując ciężar każdego okrutnego słowa. Pierś mnie nie bolała. Puls nie przyspieszył. Nie czułem nic. A jednak wszystko. Podniosłem wzrok i była tam. Moja pasierbica. Jej oczy lśniły tym wyrachowanym rodzajem nienawiści, który widzi się tylko u tych, którzy od urodzenia wiedzą, że wygrali, albo myślą, że wygrali. Moja nowa żona siedziała przy stole z tym nonszalanckim, chorym uśmiechem i kiwnęła głową jak sędzia wydający wyrok. Jej prawdziwy tata zajmie się resztą, powiedziała. I w tamtej chwili zrozumiałem. Byłem problemem. Przeszkodą. Częścią wymienną w ich pokręconej bajeczce. Przełknąłem gulę w gardle i pozwoliłem umysłowi pracować. Nie zamierzałem nigdzie znikać, a nie bez sprawienia, by pożałowali każdego sylabu. Pamiętam początki. Moja pasierbica miała 7 lat, kiedy ją poznałem. Cicha, mądra dziewczynka, która wolała książki od ludzi. Próbowałem do niej dotrzeć, wyciąć w jej świecie przestrzeń tylko dla nas dwojga. Przez jakiś czas to działało. Małe zwycięstwa, uśmiech przy naleśnikach, wspólny śmiech podczas ulewy, jej dłoń muskająca moją, gdy wyprowadzaliśmy psa. Moja żona na powierzchni była idealna. Ciepły śmiech, łagodne uśmiechy. Ale powinienem był dostrzec te drobne błyski w jej spojrzeniu, gdy na mnie patrzyła. To, jak jej dłoń zbyt długo spoczywała na moim ramieniu nie w geście pocieszenia, lecz posiadania. Pierwsze pęknięcia pojawiały się powoli. Raz przeoczona wizyta, raz nagły wybuch złości. Jej słowa nie były jeszcze okrutne, tylko lekceważące. Ale to lekceważenie było wyreżyserowane. Zauważyłem drobiazgi. Sposób, w jaki zerkała na mój portfel, sposób, w jaki rozmowy cichły, gdy wchodziłem do pokoju. Coś było nie tak. Coś bardzo nie tak. Zacząłem obserwować cicho, ostrożnie. Pierwszy dowód przyszedł w mailu. Moja żona pisała w gabinecie, nieświadoma, że nauczyłem się nawigować po jej nieostrożnych cyfrowych nawykach. Plany, o których nie miałem wiedzieć. Zaufanie córki sprzedane za chwilową rozrywkę. Fundusze na studia przekierowane. Polisa na życie zmieniona. I ostateczna zniewaga: rozmawiali o przyszłości bez mnie. Świecie, w którym moja pasierbica mogłaby udawać, że nigdy nie istniałem. Przeczytałem każde słowo.
Każde zdanie jak nóż wbijany w miękką tkankę wspomnień. Każdy plan jak rakę sygnalizująca nadchodzącą burzę. Nie zareagowałem. Nie krzyczałem. Nie płakałem. Uśmiechnąłem się cicho. Jak drapieżnik uczący się rytmu ofiary. Dokonywałem obliczeń. Śledziłem konta, umawiałem spotkania, patrzyłem, jak trwają w swojej arogancji. Myśleli, że jestem ślepy. Mylili się. Zacząłem budować swój plan tak, jak artysta buduje obraz pociągnięcie po pociągnięciu. Najpierw zlikwidowałem dom. Każdy antyk, każdy przedmiot o wartości sentymentalnej. Nie powiedziałem imienia. Nie pytałem o pozwolenie. Dom, który uważali za kotwicę rodziny, stał się moim narzędziem. Potem fundusze na studia zniknęły. Starannie przekierowane, ukryte na kontach, których nie znajdą, dopóki nie będzie za późno. Pozwoliłem im wierzyć, że pieniądze są bezpieczne w przyszłości, tylko po to, by je zabrać, gdy będzie to najbardziej bolało. Obserwowałem zachowanie pasierbicy, katalogując jej reakcję jak naukowiec okazy. Każdy akt okrucieństwa, każdy drwiący uśmiech, każde szepnięte dobrze ci tak stawało się amunicją do mojego ostatecznego dzieła. Zostawiałem subtelne okruchy, zgubiony plik, mylący mail, widoczne zestawienie konta położone w strategicznym miejscu. Nic oczywistego. Nic, co krzyczałoby wiem o waszym planie, ale wystarczająco, by zasiać niepokój. Napięcie rosło. Patrzyłem, jak wiją się w drobny sposób. Nigdy nie zauważyli. Nadszedł dzień jej 18. urodzin. Powiedziałem, że wyjdę na kilka godzin. Nie pytali. Ich podekscytowanie było maską, słyszałem je w głowie. Szepty, planowanie triumfu. Kiedy wróciłem, dom był pusty. Idealny. Czysty. Sterylny. Jak scena czekająca na pierwszy akt. I wtedy zostawiłem to. Jedno pudełko na środku salonu. W środku, pieczołowicie ułożone, leżało każde źdźbło ich zdrady, wyciągi bankowe, wątki mailowe, nagrane rozmowy, wszystko skatalogowane jak muzeum oszustwa. Nie ukrywałem dowodów. Wystawiłem je na widok, żeby zobaczyli, zanim wszystko runie, jak wielką kontrolę miałem przez cały czas. Drzwi wejściowe kliknęły. Najpierw pojawiła się pasierbica, ciekawość zmieszana z oczekiwaniem. Zamarła. Jej wzrok przeskoczył na pudełko, potem na mnie, potem z powrotem. Co to jest? Zapytała, a pewność w jej głosie pękła. Nie odpowiedziałem. Tylko skinąłem głową w stronę pudełka. Otworzyła je. Krew odpłynęła jej z twarzy, gdy czytała listy, wyciągi, dowody każdej manipulacji, każdego finansowego manewru, który uważała za poza moim zasięgiem. Moja żona weszła następna z arogancją wypisaną na twarzy. Zamarła, gdy zobaczyła, co zostawiłem. Pełną skalę. Jak ty?
Wyjąkała, słowa grzęzły jej w gardle. Szedłem powoli, celowo przez pokój. Moje kroki odbijały się echem od pustych ścian. Prosiłyście, żebym zniknął, powiedziałem w końcu. No to zniknąłem. Ale nie po prostu zniknąłem. Zniszczyłem fundament, który myślałyście, że kontrolujecie. Zostawiłem wam nic. Kropka. Cisza. Tylko szelest papierów, cichy szum ogrzewania i odległe kapanie kranu. Zwróciły się przeciwko sobie krzyki oskarżeń, błagania o wyjaśnienia, żądania zwrotu. Oczy, kiedyś pełne buty, teraz pełne przerażenia. Patrzyłem spokojny, opanowany, jak chaos je pochłania. Następstwa były wyśmienite w swojej precyzji. Dom, kiedyś dom, teraz pusta skorupa. Meble sprzedane, konta zamrożone, fundusz na studia rozpłynął się. Przyjaciele i rodzina dzwonili, pytając, dlaczego odszedłem tak nagle, dlaczego świat mojej pasierbicy runął jak domek z kart. Nigdy nie odpowiadałem. Milczenie było moją najpotężniejszą bronią. Dostawałem wiadomości paniczne, błagające. Ignorowałem je. Każda próba kontaktu była przypomnieniem ich bezsilności. Kilka tygodni później słyszałem szepty, procesy sądowe, ruina finansowa, publiczne upokorzenie. Ja ustawiłem scenę, a świat stał się teatrem ich upadku. Patrząc wstecz, nie czuję winy, tylko klarowność. Zdrada jest mieczem. Może cię zmiażdżyć albo naostrzyć. Wybrałem naostrzenie. Przekułem ból w strategię, wściekłość w rachunek. Kontrola nie jest zdobywana siłą. Jest przejmowana cierpliwością, precyzją, zrozumieniem każdej słabości, każdego pragnienia, każdego lęku tych, którzy ośmielą się cię skrzywdzić. Myślały, że mają przewagę. Były aroganckie w swojej młodości, w swojej pysze, w swojej pewności, że się załamię. Ale się nie załamałem. Ewoluowałem, a one spadły. Czasami myślę o mojej pasierbicy. Zastanawiam się, czy kiedykolwiek naprawdę zrozumiała, dlaczego zostawiłem pusty dom, dlaczego fundusze na studia zniknęły. Może nie. Może ta lekcja dotrze do niej kiedyś. Że okrucieństwo rodzi konsekwencje. Że rodzina to nie posiadanie. I że każde działanie odbija się w lustrze rzeczywistości. A moja żona próbowała manipulować, czarować, kontrolować. Nic z tego nie miało znaczenia. Usunąłem scenę, na której grała. Bez publiczności zblakła. Duch nawiedzający własne błędne kalkulacje. Ostatni akt zawsze dotyczy jasności. Nie zostawiłem zniszczenia, bo ich nienawidziłem. Zostawiłem je, bo wystarczająco kochałem siebie, by nigdy nie zostać upokorzonym, nigdy uciszonym, nigdy zastąpionym. Dałem im najwspanialszy prezent, lustro ich własnej złośliwości. I w tym lustrze zobaczyły mnie nie jako ojczyma, nie jako męża, nie jako przeszkodę, lecz jako architekta ich upadku. Każdy krok, który wykonałem, każdy ruch był zamierzony.
Każda reakcja, której się spodziewały, została odwrócona. Każdy plan, na który liczyły, został rozebrany w ciszy. Zniknąłem z ich życia, tak. Ale znikając, zostawiłem coś o wiele potężniejszego niż obecność. Zostawiłem prawdę. A prawda jest cięższa niż jakakolwiek rodzina, jakiekolwiek bogactwo, jakakolwiek ulotna miłość. Idę teraz dalej wolny, nieprzywiązany. Ich świat to dom pustych pokoi. Ja jestem tym, który kroczy w świetle, niosąc jedynie zimne, precyzyjne zadowolenie z wymierzonej sprawiedliwości. A czasem późno w nocy, gdy świat milknie, a moje własne odbicie patrzy na mnie z lustra, uśmiecham się. Bo odszedłem. A jednak pozostaję w każdym dokumencie, na każdym koncie, w każdej pamięci o zdradzie. Największym prezentem dla nich nie było moje zniknięcie. Było to dziedzictwo, które po sobie zostawiłem.